Halo, halo, witam o poranku, cieszę się, że tutaj jesteś. I zapraszam Ciebie na parę minut Bożego Słowa, dobrego pokarmu, najlepszego śniadania duchowego, jakie istnieje. Dzisiaj będziemy kontynuowali historię 14 rozdziału Dziejów Apostolskich. Pamiętacie, kiedy apostoł Paweł głosił w Listrze, zobaczył człowieka, który był chromy od urodzenia, nigdy jeszcze nie chodził i dojrzał w nim wiarę, która jest potrzebna do uzdrowienia. Zobaczył, że ten człowiek wierzy, ma postawę zupełnie inną niż, powiedzmy, przeciętnie wierzący ludzie. Jego wiara była aktywna, była widoczna dla Pawła. Ona musiała się rzucać w oczy. Paweł rozpoznał ten smak zaangażowania, pasji, chęci zobaczenia od Boga, Boga żywego. I aktywował tą wiarę przez słowo. Powiedział: stań człowieku na swoje nogi, zacznij chodzić. On zaczął chodzić i dokonało się coś niesamowitego. Pamiętamy, że głosił apostoł Paweł na terenach pogańskich, wśród pogan, gdzie składano hołd wielu różnym bogom i ciekawa jest reakcja. Oprócz tego, że ludzie byli zachwyceni z pewnością, zszokowani. Czytamy od 11 wersetu. Ludzie, widząc, co uczynił Paweł, zaczęli wołać po likaońsku: bogowie przybrali postać ludzi i zstąpili do nas. I nazwali Barnabę Jowiszem, a Pawła Merkurym, ponieważ on był głównym mówcą. Wtedy kapłan ze świątyni Jowisza, która była przed miastem, przyprowadził do wrót woły i wieńce i razem z ludem chciał złożyć ofiarę. Gdy usłyszeli o tym apostołowie Barnaba i Paweł, rozdarli swoje szaty i wpadli między tłum, wołając: ludzie, co robicie? My też jesteśmy ludźmi, podlegamy tym samym doznaniom, co wy. Głosimy wam, abyście się odwrócili od tych marności do Boga żywego, który stworzył niebo, ziemię, morze i wszystko, co się w nich znajduje. Można powiedzieć, mieli gorliwość. <laughs> Mieli gorliwość, ale zupełnie nierozsądną, dlatego że nic nie wiedzieli o tym, jak oddaje się chwałę prawdziwemu Bogu. Jedynych bogów, których znali, to byli bogowie greccy, im oddawali cześć. Więc kiedy zobaczyli coś ponadnaturalnego, przypisali to działanie właśnie tym bogom. Uznali, że apostoł Paweł, Barnaba, że oni są bogami. Chcieli złożyć im ofiarę nawet. Pomyślałam sobie, być może w historii, nawet z pewnością, byli chrześcijanie, nawet chrześcijanie, którzy nie opieraliby się w takim momencie i powiedzieli, cudownie, że ludzie uważają nas za bogów, jesteśmy kimś wyjątkowym. <laughs> Niestety tak się zdarza. Tak się zdarza i czasami nasze ego czy pycha nas prowadzi w takim kierunku, żeby czerpać chwałę z tej chwały, która powinna być należna tylko i wyłącznie Bogu. Ale apostoł Paweł i apostoł Barnaba obydwoje wiedzieli, co zrobić.
Tak, w jaki sposób pouczyć tych ludzi. Bo tutaj brakowało tym ludziom zrozumienia, brakowało im teologii, brakowało im nauczania o jedynym Bogu, który istnieje. Dlatego ich reakcja, choć niewłaściwa, ale szczera, wymagała korekty, <laughs> wymagała naprowadzenia. Okej, fajnie, że jesteście zachwyceni i chcecie oddać cześć, ale nie nam. Nie nam w takim momencie oddaje się cześć, tylko temu, który to uczynił. Myśmy tylko wypowiedzieli słowo, ale to nie myśmy to zrobili. To nie było naszą mocą. To było mocą Bożą. I tak sobie myślę, ta historia przywodzi mi na myśl wiele takich okresów w historii, gdzie ludzie, którzy wierzyli w Chrystusa, ale niewłaściwie rozumieli pewne rzeczy, właśnie nie mieli właściwego nauczania, teologii, nie mieli ułożonych priorytetów. Pozwalali oddawać sobie cześć, klękać przed sobą, całować się w pierścienie, nazywać siebie jakimiś tytułami, nawet modlić się do siebie, tak? Czy modlić się do innych ludzi, tak? Którzy już zmarli, nie rozumiejąc, że jedyna chwała należy się Bogu. Myślę sobie, że apostoł Paweł, jego rola w rozkrzewieniu chrześcijaństwa była tak wielka, że wiele osób, które właśnie nie rozumieją Biblii, nie czytają Biblii i są przyzwyczajone do tego, żeby oddawać cześć również ludziom, mogłyby spokojnie modlić się również do apostoła Pawła. Być może nawet tacy ludzie są. Co by zrobił Paweł w takim momencie? Co on by zrobił? No, zrobiłby to samo, co tutaj. Ludzie, co wy robicie? My jesteśmy tylko ludźmi. My jesteśmy tylko ludźmi. My jesteśmy tylko sługami. Nie oddajcie nam chwały, tylko oddajcie Bogu w niebie chwałę. My służymy Bogu, ale to nie jest tak, że wy będziecie nam oddawać chwałę, a my jakoś będziemy ją dawali dalej Bogu. Bezpośrednio macie oddawać chwałę Bogu. Na Nim się skupiać, na Niego patrzeć, Jemu dziękować. My tutaj jedynie coś pomagamy w tym całym procesie, ale to nie na nas uwaga ma być skierowana. Straszne jest to, kiedy chrześcijanie nie mają podstaw biblijnych, nie czytają Słowa Bożego, nie czytają takiej chociażby historii. I później oddają cześć obrazom, martwym ludziom, ludziom, których uważają za świętych czy wspaniałych. Wierzę, że apostoł Paweł po prostu przewraca się w grobie, kiedy takie rzeczy widzi. Tutaj był oburzony i tak samo by teraz był oburzony, kiedy by to zobaczył. Ta historia nakierowuje nasze serce na to, żeby się pilnować. Bardzo łatwo jest zacząć przypisywać wyjątkowe zdolności komuś, wyjątkowe cechy komuś, że on jest taki uduchowiony, jest taki wspaniały, on jest tak bardzo Duchem Świętym napełniony, że jakoś trzeba się przed nim również tutaj, nie wiem, uniżyć, czy coś dla niego zrobić, jakąś chwałę mu oddać. Nie, on jest tylko sługą, robi to, co do niego należy. Jeżeli żąda jakiejś chwały, to znaczy, że nie czyta Ewangelii i nie rozumie, jakiego ducha powinien być. Tak? Może być po prostu bardzo niedojrzałym człowiekiem.
Albo też pysznym, takim, który nie chce przyjąć korekty, nie czyta Słowa Bożego, nie rozumie, że musi skorygować swoje poglądy, swoje praktyki, dopasować je do tego, co jest właśnie tutaj napisane. I oczywiście nam również to grozi. Może nikt nam ofiar nie będzie nigdy <laughs> chciał składać, ale w jaki sposób nas wywyższać, w jaki sposób, wiecie, nam hołd składać, może się tak zdarzyć, jeżeli Bóg uczyni przez nas cud albo coś się dokona wielkiego. A diabeł cały czas szuka. Szuka takiej przerwy w naszym sercu, w naszym charakterze, żeby móc popchnąć nas w kierunku pychy, w kierunku, żebyśmy myśleli coś więcej o sobie, coś więcej niż to, że jesteśmy tylko ludźmi. A ludziom cześć się nie należy. Szacunek tak, ale nie oddawanie im czci, nie modlitwy, nie składanie jakichś ofiar, nie jakieś pocałunki, nie jakieś klękania, nie jakieś hołdy, tak? To jest po prostu niestosowne. Ja wiem, że tutaj was to nie dotyczy, większości z was. <laughs> Ale mówię to, bo być może wasi znajomi mają z tym problem. Być może ktoś, kogo znacie. Jesteśmy niestety nauczeni tego typu zachowań w naszym kraju. Bardzo dużo jest pogaństwa. W naszym chrześcijaństwie jest dużo pogaństwa, naleciałości z okresów, kiedy Słowo Boże nie było czytane. Nie było tej korekty, która pochodzi ze Słowa Bożego. Może nawet było czytane, ale na zasadzie liturgii jedynie, a nie rozważania i brania tego do swojego życia. To jest zupełnie co innego. Można coś szanować, ale nie szanujesz tego wystarczająco, jeżeli tego nie wprowadzasz do swojego życia. Tak więc my również jako naród potrzebujemy oczyszczenia z pogaństwa, z tych nalotów różnych, historycznych, gdzie uczono nas, by w pewien sposób się zachowywać, co nie było biblijną postawą, co nie było w sercu Boga, co odbiera Jemu chwałę. To Jemu odbiera chwałę. To nie jest jakaś chwała przekazywana potem przez kogoś innego, tylko to jest uwaga ściągnięta z Niego na jakieś widzialne rzeczy. Ściągnięta z Niego do rzeczy materialnych, do ludzi, do przedmiotów, do jakiejś ceremonii. I to nie tak powinno być. Jezus powiedział, że prawdziwi czciciele będą oddawać mi cześć w duchu i w prawdzie. Nie tu, nie tam, nie przez tą rzecz albo takiego człowieka, ale w duchu i w prawdzie, czyli przez duchowe połączenie. Panie Boże, dziękujemy Ci za korektę, dziękujemy Ci za to, że nam pokazujesz, co jest prawdziwą pobożnością, w jaki sposób Tobie oddawać cześć i nie rozpraszać swojej uwagi na ludzi, na przedmioty, na rzeczy cielesne i materialne, ale żeby w duchu mieć z Tobą łączność i w duchu, żywym duchu, Ty pragniesz naszego ducha, a nie cielesnych zachowań. Pragniesz, żeby nasz duch się komunikował swoim duchem. Chcemy Tobie oddawać cześć w duchu i w prawdzie. Uczymy się tutaj, co jest Twoją prawdą, co jest tą prawdą, która jest niezmącona, niezanieczyszczona przez wieki historii, gdzie wchodziły różne nauki, które miały niby pomóc, ale tak naprawdę cały ten obraz zamąciły. Dziękujemy Ci w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Amen, kochani. Życzę Wam dobrego dnia. Niech to będzie dzień skupiony na Ojcu. Niech to będzie dzień skupiony na sprawach duchowych, na Jego obecności, na Jego przychylności i miłości. Całusy wielkie dla Was. Trzymajcie się z Panem Bogiem.